Siemanko, cześć, z tej strony Igor, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pokażemy Wam, co zmieniliśmy w Białoruśce. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem i napiszcie hashtag łyżka, to przypnę Wam serduszko.
Także u Białoruśki, żeby ładować nią obornik, zmieniliśmy tutaj, odjęliśmy łyżkę stąd, a w to miejsce zakupiliśmy od Cyklopa cały chwytak z widłami i żeśmy tutaj ucięli i dospawaliśmy śruby i przykręciliśmy to na śruby. Spawy wykonał nam wujo Piórek, prawdopodobnie najlepszy spawacz w powiecie łowickim i na razie to się spisuje.
Tak to wygląda z bliska. Śruby zostały przyspawane. Tak wygląda to od drugiej strony. Zaraz Wam pokażemy, jak się nią ładuje obornik.
No tutaj silnik jest po generalnym remoncie, chodzi wspaniale i jest założona nowa pompa hydrauliczna, także na minimalnych obrotach i bardzo dobrze działa ładowacz. Nie ma zastrzeżeń żadnych do niego.
Teraz w środku Białoruśki. O tym przyciskiem właśnie się ją odpala. Tutaj są te trzy wajchy, właśnie odpowiadają za tą przednią łyżkę, że tak to można powiedzieć. Tym się włącza pompę hydrauliczną i teraz obkręcamy się. I tutaj mamy wszystkie wajchy, żeby sterować oto tym cudem. A więc zaraz Wam pokażemy też troszkę, jak się nią ładuje. A więc teraz Wam pokażemy, jak ładujemy Białoruśką. Ładujemy dalej. Tutaj tylko, kurczę, nie fajnie, że jest słońce. Mogłoby być pochmurno, ale najlepsze jest to, że nagrywam i tak dla Was filmik z ładowania. Jeśli chcecie więcej filmików z Białoruśką, to napiszcie w komentarzu, że chcecie. Ładujemy. Wcześniej jak mieliśmy cyklopa, ładowaliśmy około pół godziny. Rozrzutnika teraz Białoruśką ładujemy 10-15 minut, więc jest o wiele szybciej.
Najprawdopodobniej niedługo też wam nagram film z wytłoków, bo niedługo będziemy mieli kolejne wytłoki, więc wam nagram. Na dwie pronarki będziemy przywozić wytłoki, więc będzie dość ciekawa akcja. Jakby kosili u nas kukurydzę, to też wam miałem nagrywać, ale niestety byłem chory, więc wam nie nagrałem. Ale na przyszły rok już wam nagram. Też remontowaliśmy pewien ciągnik, ale to zobaczycie już na następnych akcjach. Został przemalowany po prostu, więc zobaczycie go pewnie już w następnych akcjach, tak? Bo po prostu go pomalowaliśmy i teraz ma dość ciekawe kolory, a więc niedługo go pewnie też ujrzycie w wielu akcjach. Jeśli filmik Ci się spodobał, zostaw łapencję w górę, subika z dzwoneczkiem i jak mówiłem, napiszcie hashtag łyżka, to przypnę wam serduszko. Do następnych filmów. Siema!